Bluszczem ku oknom, kwiatem w samotność, poszumem traw, drzewem, co stoi uspokojenie wśród tylu spraw. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? Żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton. Kroplą pamięci, nicią pajęczą, zapachem psu. Wiesz już na pewno, świeżością rzewną, to właśnie tu. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? W żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton. I dokąd uciec w za ciasnym bucie, gdy twardy bruk? Są gdzieś daleko przejrzyste rzeki i mamy XX wiek. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. W żar epoki użyczą wam chłodu tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajcie o ogrodach, czy tak trudno być poetą? W żar epoki nie użyczy wam chłodu żaden schron, żaden beton.